Jest 5:30, słońce wstaje za jakieś pół godziny, a ja już jestem w drodze na łowisko, żeby zobaczyć, czy w ogóle jestem w stanie łowić, czy mam taki sprzęt, bo nie zaglądałem do tego x lat. W domu nie miałem za bardzo okazji, żeby się przyjrzeć, więc zabrałem wszystko, co miałem i jadę nad wodę. Dopiero tam będę weryfikował, czy mój sprzęt da radę i czy będę w stanie łowić.
Ale po kolei zapisałem się na zawody spławikowe. Ostatni raz na spławik łowiłem w wakacje na pomoście i muszę przyznać, że było to bardzo przyjemne. Uwielbiam siedzieć w upalne dni, moczyć nogi w wodzie, wygrzewać się na słoneczku i wyciągać rybkę za rybką. Tym razem postanowiłem potraktować temat trochę poważniej, sprawdzić samego siebie. Mój cel to dostać się do pierwszej dziesiątki na 40 zawodników. Żeby to zrealizować, muszę zacząć od treningu.
Już jestem na miejscówce, wygląda to pięknie, ale strasznie wieje. Ja planowałem łowić na takie spławiki jednogramowe, a przy tym wietrze chyba nie dam rady. Oj, więc będę musiał kombinować. Dobrze, że jestem tu wcześniej i właśnie po to ten trening się przyda.
Postanowiłem schować się od wiatru. 500 metrów dalej znalazłem takie miejsce, gdzie byłem osłonięty i mogłem na spokojnie przejrzeć swój sprzęt.
Znalazłem fajne miejsce, chowałem się trochę od wiatru, nie chcę sobie robić na wietrze tych wszystkich wiązania i tak dalej. Jeden zestaw tylko sobie przygotuję taki właśnie na mocniejszy wiatr, czyli trochę cięższy, a resztę będę miał taką właśnie, żeby sobie tu łowić, tak jak teraz jestem na spokojniejszej wodzie. Niestety jednym z powodów, dla którego nienawidzę łowić na kanale żerańskim, to są śmieci. Po prostu tu jest tyle tego i to są śmieci wędkarskie, co najgorsze. Kurde, pudełka po robaków, po blachach, plecionki, browary, wszystko kurde wędkarskie. Na szczęście wiedziałem, że tak będzie, dlatego mam siatkę, zaraz to ogarnę. Łowisko już mam w miarę posprzątane, mogę łowić.
Zacząłem od zmieszania zanęty na płoć z gliną w proporcji 1 do 1.
No i ciężka będzie ta zanęta, chyba za ciężka. Nie mam sita. To jest ważna nauczka na jutro, żebym wziął, bo tą glinę trzeba przez sito przerzucić. Zaraz sobie zrobię może na telefonie taką listę rzeczy, które muszę przygotować. Po to jest dzisiejszy dzień właśnie, żeby takie rzeczy skorygować. Muszę dokupić na pewno sobie glinę trochę. Dobra, zbroję będę i sobie spróbuję wygruntować trochę rzeczy, co tu się dzieje. Uzbroję sobie federka, bo chciałem na federka łowić na delikatny spławik, ale oprócz tego uzbroję sobie bat. Podeszła trochę zanęta, już jest taka fajniejsza. Nad celnością trzeba zdecydowanie popracować. Rozrzucone te kule wszędzie, no ale trudno.
Niestety pierwsze rzuty nie przyniosły nawet brania, ale przynajmniej dowiedziałem się, czego mi brakuje.
Dobrze, słonko wyszło, się strasznie ciepło zrobiło. Ja niedługo się zbieram. Byłem tak naprawdę godzinkę, wszystko sobie poustawiałem, wiem, czego mi brakuje, zaraz sobie jeszcze to spiszę na telefonie. Bo tak, brakuje mi na pewno spławików. Muszę kupić jakieś po dwa. Myślę, że wezmę pół grama, gram i półtora. Taki rozstaw po dwa spławiki to mi wystarczy. Wezmę na wszelki wypadek haczyki. Muszę dokupić ochotkę, muszę dokupić glinę i zanętę. Czyli trochę wydatków nie czeka niestety, no ale co zrobić. Jeszcze odkryłem bardzo ciekawą rzecz, którą muszę załatać. To znaczy mam gigantyczne dziury w siatce. Takie, że ryby, na które poluję, mi spokojnie uciekną, więc z tym muszę się też zająć. Muszę wam powiedzieć, że to był bardzo dobry pomysł zrobić sobie taki dzień treningowy, żeby wszystko ogarnąć, bo na początku się wszystko plątało, mieszało, teraz już tak ustawiłem te zestawy, że nie mam z tym problemu. Jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Nie mam karty wędkarskiej. Mam, ale nie wziąłem, bo już wykupiłem, żeby móc brać udział w zawodach, więc muszę ją zabrać po prostu, bo dzisiaj nie wziąłem, mam nadzieję, że mnie w tą godzinę kontrol nie trzaśnie.
Ostatnie poprawki, trochę pysznej kawy i jest.
No dobra, o kiju nie wracam. Jazgarz, nie wiem, ze 2 gramy. Ale ziomeczka złowiłem eleganckiego, co? Pareczka.
Na bezrybiu i rak ryba, ale niestety w zawodach się nie liczy.
Szybkie podsumowanie treningu. Ogólnie no jestem trochę załamany, bo w ogóle mi się ryby w tą zanętę nie wkręciły. Co prawda byłem tak naprawdę półtorej godziny i głównie mi zależało na tym, żeby powiązać wędki, zobaczyć, jak to działa, czego mi brakuje. Jak gdyby zrobić taką sobie inwentaryzację, powiedzmy. W ten sposób nie łowiłem bardzo, bardzo długo i tak naprawdę nie wiedziałem, czy nawet mam sprzęt, żeby tak łowić, bo zawsze ten spławik to było tam do spinningu wiązałem czy do czegokolwiek i to była kompletna rekreacja. A tutaj jednak bym chciał, już startuję w zawodach, to może coś. No nie mówię, że wygrać, na podium nie liczę, ale może pierwsza dziesiątka by była już super. No może pierwsza piętnastka. Nie stawiajmy sobie na początku za wysokich progów. Dobrze, że to zrobiłem, natomiast beznadziejnie z tą rybą, martwię się trochę. Muszę sobie kupić jakąś zanętę. Pogadam z chłopakami ze sklepu, może oni coś mi doradzą. No i będę kombinował, no, co mogę jeszcze wymyślić i co zmienić, żeby ta ryba się wkręciła w tę zanętę.
Wracając do domu, zajechałem do sklepu uzupełnić zapasy. Znacie to uczucie, że wchodzicie do wędkarskiego po dwa spławiki, a wychodzicie z siatami pełnymi sprzętu i lżejsi o parę stówek. No to teraz było podobnie. W domu jeszcze ogarnąłem siatkę, zrobiłem porządki i powiązałem kilka zapasowych zestawów. Nawilżyłem również zanętę. Pora iść spać, bo jutro o wschodzie wyruszam sprawdzić swoje umiejętności w pierwszych zawodach spławikowych w moim życiu.
No i przyszedł ten dzień, jadę na zawody. Jest 6:30, ja już jestem w trasie, za jakieś 15 minut dotrę do celu, za 15 minut jest zbiórka, więc akurat się rozpakuję. I co, pewnie będzie jakieś krótkie przygotowanie, myślę, że koło 8 będzie start zawodów. Nie wiem, ile uda mi się nagrać, nie wiem, jak ryba będzie brać, zobaczymy, co się będzie działo. Trochę się denerwuję, już taki lekki, lekki stresik zaczyna wchodzić, ale wierzę, że będzie dobrze. Rozmawiałem wczoraj jeszcze z chłopakami, którzy brali w latach ubiegłych udział w zawodach. To mówili, że niestety o tej porze roku to potrafią i 3 jazgarze wygrać, więc mój jeden z treningu to już blisko podium jest. Szkoda, że raki się nie liczą, bo wtedy to by było na pewno pudło. No ale <laughs> zobaczymy, co będzie. Nastawiam się pozytywnie. Zmieniłem cały sprzęt na jeszcze dużo drobniejszy. No i zobaczymy, czy uda mi się coś fajnego wyciągnąć.
Dostałem odległe stanowisko, ale za to wyglądało bardzo obiecująco. Kanał w tym miejscu był bardzo szeroki, a dodatkowo miałem pod nogami zwalone drzewo. A wiadomo, gdzie patyki, tam wyniki. Szybko wygruntowałem miejsce, w którym będę łowił i zająłem się zanętą.
Dobra, mam teraz chwilę, żeby coś wam powiedzieć. Tak wygląda moje stanowisko. Mam fajne drzewo, które wchodzi w wodę. I liczę, że tego drzewa się będą trzymały jakieś malutkie rybki, jazgarzyki, coś takiego. Bo słyszałem, że chłopaki wczoraj też byli na treningu i poszło im tak samo jak mi. Czyli każda ryba się liczy, nawet najmniejsza. Więc będzie walka, będzie fajnie. Co ciekawe, założyłem malutki spławik. Leciutki, prawie półgramowy. No i zobaczymy, czy to da efekt. Malutki haczyk, 18 chyba. Cieniutka żyłka. Bardzo delikatne łowienie. A jak mamy łowić małe rybki, trzeba tak łowić.
Ulepiłem 8 pięknych kul, resztę towaru zostawiłem na donęcenie.
Ładnie to wygląda. Dużo jokersa, grube frakcje. Przepięknie pachnie. Nie znam się na tym kompletnie, ale wygląda ładnie. Nigdy nie wiem, jak dobierać tą zanętę. 8 minut do zawodów. Już się trochę stresuję. Start zawodów.
Jak usłyszałem sygnał do startu, w mojej głowie pojawiła się tylko jedna myśl. Byle coś złowić. Nieważny film, nieważna pierwsza dziesiątka, ważne, żeby nie zejść o kiju.
2 godziny minęły, jeszcze godzina została. I nawet nie ma brań. Nic się nie dzieje, wszystkiego próbowałem.
Po 2 godzinach byłem już tak zrezygnowany, że postanowiłem coś zmienić. Zacząłem rzucać spławik pod sam brzeg, bardzo blisko drzewa oraz traw, które wychodziły w wodę. Na efekty nie trzeba było długo czekać.
Wyciągałem rybę za rybą. Niestety czas nieubłaganie się kurczył.
Ostatnie 5 minut. Koniec. Właśnie jest dźwięk. Trzymajcie kciuki za wynik.
Nie zająłem upragnionego 10. miejsca, czyli nie byłem w pierwszej dziesiątce. Zabrakło mi dosłownie paru gramów, żeby pobić osobę, która była na miejscu 10. No niestety, jestem zły na siebie dlatego, że nie zadziałała moja strategia A, czyli zanęta, którą zrobiłem, się nie sprawdziła, nie przyciągnęła ryb i tak naprawdę w pierwotnym planie, czyli łowienie daleko, blisko, nie złowiłem nic. Miałem jakieś jedno branie, ale nie udało mi się zaciąć ryby, więc bardzo słabo mi to poszło. Na szczęście się ogarnąłem, z czego jestem bardzo zadowolony i zacząłem łowić zupełnie inaczej, to znaczy zacząłem rzucać pod drzewo, które było obok mnie i pod tym drzewem wyszedł mi okoń i po tym okoniu zacząłem doławiać z krzaków dosłownie, z płyciutkiej wody małe płotki, jakaś tam uklejka chyba była i wzdręgi niestety, które były poniżej wymiaru ochronnego, które musiałem wypuścić. Fajnie, że się ogarnąłem i że zmieniłem coś i to przyniosło rezultaty. Natomiast zrobiłem to dużo za późno. Jakbym to zrobił po pierwszej godzinie, to myślę, że miałbym spore szanse na miejsce no, bliżej podium. Nauczka na następny raz. Druga nauczka to taka, że muszę się nauczyć po prostu robić zanętę, bo robię to na chybił trafił, a nie z jakimś planem. No muszę się po prostu doszkolić. No to tyle tak na szybko po zawodach. Zobaczymy, jak mi pójdzie na następnych.